Od Kubusia, że jestem od Kubusia. I moi kiedy walka będzie, wiesz? A ja jeszcze, jeszcze nie wiem, jestem w trakcie, ale kurczę nie wiem, jeszcze mówię o co chodzi, wiesz? Jestem w trakcie, bo ty...
Ale w trakcie czego jesteś?
No z tobą jak rozmawiałem tutaj, pamiętasz?
No.
Czy jestem zainteresowany, pamiętasz?
No.
No, ale ja się zgadzam, nie?
No dobra, dobra, ale wiesz, ja nie powiedziałem, że na sto procent ja ci jakieś...
No tak, że, ale powiedziałeś, że mi załatwisz.
Tak, tak nie powiedziałem.
Mi się zdaje, że powiedziałeś, że załatwisz mi.
Nie, że mógłbym spróbować, zapytać się.
Aha, aha, no takie coś może. Bo tam ogląda, oglądalność też, też jest tam jest publiczności, nie?
No, bo ja, ja nie mam nic do gadania, wiesz.
A Daltona widziałem, nie? Daltona widziałem z tym gościem, nie?
O kurwa, to już teraz wszystkie żule w Drezdenku będą chciały kurwa iść do tych? Ja pierdolę kurwa, ale się nakręciło, co?
Tak, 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 Moskop. <laughs> Widziałeś ten filmik?
Widziałem kilka filmów.
No.
No a teraz, teraz to jeszcze raz, co ty chcesz teraz robić?
Ten rowerek Focusa, co miałem.
No, jest on chyba, tak?
Tak, chcę go k***a sprzedać. Potrzebuję trzy dychy za niego.
No ale przecież ty mówisz, że tego rowerka nie sprzedasz nigdy w życiu.
No ale kryzys. Dzisiaj mam fuchę, se kupię drugi, wiesz? <laughs> Dzisiaj idę żywicę kłaść do pana, wiesz?
Ale ty tu dwa rowery masz.
No mam dwa, mam góra jednego i Focusa, nie? A jeszcze mam trzeci w domu, nie?
Za Focusa wziąłeś stówę.
No tak, ale chcę go sprzedać. Ja wziąłem pod zastaw Focusa, wiesz?
No ale nie pamiętasz, jak byłeś u mnie i ja ci powiedziałem, że stuwa to jest maks?
No ale chcę go sprzedać.
Ale stówę za niego wziąłeś.
Kubuś, trzy dychy potrzebuję i jesteśmy kwita.
A to jeszcze, żeby trzy dychy ci do niego dorzucić.
No i go sprzedaję i mam kwita jesteśmy. I go sprzedawaj sobie nawet za dwieście czy za ile mi to kupię lata, wiesz?
To ile ty będziesz miał z odsetkami? sto dziesięć.
No.
Czyli by trzeba było zrobić sto czterdzieści na umowie, tak? Trzy dychy dla ciebie.
No tak, no. No.
Nie szkoda ci go?
No szkoda mi to, ale co, jak kryzys mnie przy... Wiesz, dzisiaj mam fuchę, dzisiaj walę fuchę o osiemnastej, ma być żywica położyć, cały korytarz, nie?
No to zostaw sobie ten rower.
Co? Ale nie mam pieniążków, no skąd wezmę? Kubuś, to nie jest bajka, wiesz?
A po co, na co ty te trzy dychy potrzebujesz?
No chcę sobie papierosy kupić dwadzieścia złotych fajki, nie? No. I co mi dyszka zostanie, nie? Ale szkoda mi go sprzedać, bo to jest dwadzieścia dziewięć koła, nietypowe koła, ale kolorowa też, wiesz? Dobra, <laughs> Kubuś, ciul tam. Sprzedaję go. Trzy.
No bo tu widzę jakiś drugi jeszcze masz.
No mam, góralka też, tarczowe hamulce, nie?
No to w razie w zawsze tego góralka będziesz miał.
No, na góralka nie, góralka jeszcze mam, jeszcze go wykupię, nie? Ale kolorowe sprzedam, nie? Szkoda mi, powiem ci, ale jest kryzys, no co zrobisz? <laughs>
Czyli trzy dychy mam ci dorzucić do tego Fokusika.
No, no, nie ma problemu. Nie?
No.
Szkoda mi go, powiem ci, Kubuś, szkoda mi go. Pół roku go miałem, ale szkoda mi go, wiesz? A dbałem o niego jak pies.
Kurwa, owady po nim chodzą.
Ja ten rowerek wystawię na sprzedaż, ale podejrzewam, że nie będzie tak aż szybko chętnych na niego.
No.
To najwyżej sobie odkupisz.
No i chuj, to kupię. Ja i tak dzisiaj kasę zarobię i tak. Bo idę żywicę położyć, gościowi powiedziałem dziewięć stów, nie? O, dziewięć stów powiedziałem za, za żywicę, nie?
Dzień dobry.
Okej.
Siemano, panie.
Szanowany.
Co taki zmarnowany, co?
Ja pierdolę, to jest niesamowite, ten kurwa Lombard to już jest, to jest jakieś skupisko żuli, kurwa, nie?
Łapka do góry.
Człowieku.
No ale patrz, jakbyśmy zrobili tak, że ja nie będę go robił na sprzedaż, tylko dorzucę ci te trzy dychy, ale go zastawimy z powrotem.
No. Mówisz? Można tak? No mi go szkoda, powiem Kubuś, mi go szkoda, wiesz?
No, no jak mówisz, że ci szkoda.
Dobra, Paweł.
Mi go szkoda, wiesz?
Kuba. Potrzebuję, sam wiesz. Widziałeś?
To jest sprzęt, nie?
No to zrób Kubuś tak, żeby było dobrze, nie? Bo mi go
Ten już przychodził i to jest sprzęt, popatrz, popatrz. dziesięć złotych potrzebuję.
szkoda sprzedać, wiesz? Naprawdę mi go szkoda, nie?
Kuba?
Rower, rower, co?
Ty, Rafał, ej, ziomalu.
Co? Co? Ja byłem dzisiaj u ciebie.
Jak byłeś ty u mnie?
Czy ja jestem twoim sąsiadem?
Jak ty moim sąsiadem, człowieku, jesteś?
U ja już dwa tygodnie. Twoim sąsiadem. No mówię.
No to pójdziemy razem do mnie.
No, przecież ja u Mariana już mieszkam dwa tygodnie.
Browara sobie wypijemy <laughs> po, po zimnym jednym.
Dwa, dwa, ale dwa tygodnie, dwa tygodnie.
Dla jaj.
Byłem dzisiaj, byłem wczoraj, byłem dzisiaj u ciebie, rano pukałem drzwi.
Ty, no właśnie, ktoś mi wali w drzwi.
No to ja byłem rano.
Ale tak grzecznie. Puk, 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 puk.
No. No, no przecież nie waliłem pięścią, tylko grzecznie.
No to było powiedzieć, Rafał, no to, no to by była inna sytuacja.
No. No mówiłem ci, Rafał. <laughs> No.
No a ty myślałeś, że kto puka, że nie otwierałeś.
No. Sąsiad twój, moje przyszedłem sobie moje zapalę sobie fajkę, pogadamy, piwko wypijemy, wiesz.
Ale widzisz, jak się u mnie teraz narobiło, nie?
No.
Na ulicy, nie? Widziałeś, nie?
No.
Wczoraj re, resztę drzewa cieli się wyprowadzają do Chełstu, nie?
A czemu? O co poszło?
No przecież mama na nią przepisała całą chatę, nie? Całą hacjendę, nie? No przecież już sprzedali mieszkanie. Widziałeś, ile wiórów leży na podwórku u mnie?
Ja tam nie, nie chodziłem komuś, bo nie będę chodził grzeba po podwórku komuś. Byłem u ciebie, zapukałem grzecznie i nie, nie otwieram, to poszedłem, poszedłem do domu dalej, nie?
No. Damy sobie radę. To ile płacisz Marianowi?
Dziewięć stów.
Miesięcznie?
Tak.
Za tą górę, co ty, ty tam mieszkasz?
No gór, na górze, no, na balkonu.
No na, no, na balkonie.
Z, z, bal no, z balkonem, no. Mam chłopie kuchnia, pokój, łazienka i balkon, nie?
No.
Ale chłopie mam chatę taką po remoncie, wiesz.
No Marian dba.
No.
Wiesz, jaki Marian jest.
Otwórz mi to.
No. Osiemnastki. Okej. <laughs>
<laughs> No Kuba, nie śmiej się. <laughs> No takie jest życie. Jesteśmy wygibusy i tyle.
Wygibusy jesteśmy.
Tu masz trzy dyszki do tego rowerka. Jest, yy, to po prostu umowę zrobiłem teraz na sto czterdzieści i jest na miesiąc.
Mhm. Mhm.
Dalej, nie?
No, bo, ale nie, nie sprzedasz mi go.
No teraz jest zostawiony, masz miesiąc czasu, nie?
No dobra, no, dobra, no.
Poczekaj.
Fuszkę zrobisz, pieniążki zarobisz, odbierzesz.
Ja dzisiaj kucham, ale nie? osiemnastej jest umówiony, nie? Bo, co?
No to czemu ty chciałeś go sprzedać od razu? No to po co ty go chciałeś od razu sprzedać?
No bo chciałem się palić, a fajek nie mam.
No jak papierosów nie masz, no to chodź, to ja ci dam tego papierosa, w domu ci zrobię.
Mówię, mówię, ja se zaraz kupię, nie?
<laughs>
Tylko nie miałem się palić, a kolorzyłam chłopie zajebistą kolorzyłę, no.
Jaką kolażówę?
No chłopie, jak no dwadzieścia dziewięć koła. Duża kolorzyła zostawiona w pokusa, wiesz? I mi go szkoda było sprzedać, chłopie, ja go trzymam pół roku.
A ty co tam masz?
Co ty żeś tam, panie, przyniósł?
Pomóż mi za to. Co?
Co ty żeś tam, panie, przyniósł?
No przyniosłem, no a co? A to dla starszych ludzi jest. Że można sobie tabletki to chować, o. Takie coś.
Co to kurwa jest?
Dychę potrzebuję.
Heh, mówiłem, że dychę.
Już czuję same faje.
No bo paliłem w domu papierosy.
Tylko to. No nie.
A wiesz, że ja palę papierosy.
<laughs> No, no masakra, no, no i nie mogę takiego czegoś wziąć w takim stanie.
Chyba. Słoniki wykupiłeś?
No jeszcze nie, a z czego?
To powiedz mi, Kubuś, nie? To kiedy byś mi tak, możesz mi to ogarnąć wszystko?
<laughs> No mówię ci, że ja nie jestem od ogarniania.
Co? Ja wiem, że ty załatwiasz wszystko.
Nie, no co ty?
Co?
Nie.
No ale to, ale to kiedy mogę tak podejść i powiedzieć, to ja? Publi publiczność czy...
Jak miałbyś zawalczyć, to uwierz, znajdą cię.
Mówisz?
<laughs> No.
Od, ty, od kiedy ty tam mieszkasz u Mariana, u sąsiada?
Ale kser. No, no ile? Z dwa tygodnie już? Dwa tygodnie.
No to jest trochę czasu.
No, ale mam cały miesiąc zapłacone, kurczę, i mam to w dupie, wiesz. No. Fuchy se walę i mam w dupie. Ważne, że pieniążki są. Dzisiaj idę też na...
No a z czego się żywisz? A z czego się żywisz?
No fuchy robię, nie? Wszyscy fuchy nie robię za sto złotych, nie? Dzisiaj żywicę kładę, powiedziałem gościowi taki, no taki kawałek, no taki żywiczki, nie?
No.
No, odtąd dotąd, nie? No ile to będzie?
No.
sześć siedem metrów długo, nie?
No.
I wysokie półtora metra, nie? Powiedziałem mu dziewięćset
No, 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 no.
dziewięćset złotych.
To już nie uwierzę.
Ale za ile ty będziesz robić? Za dziesięć złotych? dwadzieścia? Wiesz, ile ta żywiczka kosztuje, żeby położyć? To nie jest dwadzieścia trzydzieści złotych.
Teraz tyle robota kosztuje, to jest...
No, on musi kupić sobie plaster, musi kupić żywiczkę, wszystko, wiesz. Materiał mi, nie? No ja muszę skuć, muszę zagruntować, wiesz. To nie jest taka bajka, nie? No.
Ja pierdolę.
Ty myślisz, że za sto złotych będę robił? Wystarczy mi takie puszki i mi to, wiesz.
I jak tak codziennie?
Codziennie mam puchy. Dzisiaj idę na, na siedemnastą, bo tam sklep zamykają rybny.
No.
U pana rybny zamykają, nie?
No ja wiem gdzie.
No, no tutaj za końcem masz, nie?
No to weź, e, ty, o, o, mówisz o panu.
I mam tak.
No to mów, on bardzo dobry człowiek.
On... No, no to on mi tyle płaci, nie? Ja mu całą kamienicę zrobiłem, zrobiłem mu kawiarenkę, wszystko mu zrobiłem. Tu chatę Kointermaszę, co ma, nie? To wiesz, ten budynek dwupiętrowy, nie?
No.
Tu kawiarenkę na narożniku.
No tutaj, w narożniku.
Na narożniku ma kawiarenkę, też mu robiłem elewację.
A to tutaj nie wiem, ale tutaj to ja wiem, a fajnie porobione.
Tu mu robiłem, robiłem, no to co ja mu robiłem? Rybny też mu robiłem tam, w mieście ten rybny na rondzie, wiesz.
No.
Też mu tam robiłem. <laughs> Ja mu od, od groma chat porobiłem.
Ty coś tam budowlanki liznąłeś, nie? Chyba, nie?
No liznął, liznął.
Ja od, od szesnastu lat, jak miałem szesnaście lat, ochotniczy hubiec pracy skończyłem w Strzelcach.
Ma pojęcie. A jak on był mały, to wiesz czemu jest taki wygibus? Bo jak był mały, nie, to nauczycielka go twardą książką po głowie biła. <laughs> No naprawdę.
Ochotniczy hubiec pracy skończyłem, nie?
Rafała.
Ale skończyłem ochotniczy, ale mam, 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 mam papier, nie?
Ja go lubię, bo my się znamy z ile trzydzieści lat się znamy.
Tynkarz, murarz mam, ale budowlankę z lat, nie?
I akrobata, i akrobata.
Ale nie, ale ile,
A jeszcze zaznacz do tego murarz tynkarz i akrobata.
ale ile, ile wykończy, ile elewacjów narobiłem tych Drezdenków, ile mie, ale nie, ile elewacjów narobiłem, ile mieszkań, wszystko w Drezdenku, nie?
<laughs> Ty jesteś wygibus.
To jest u, u, u tego wszędzie.
No robił, robił.
No.
A ty pamiętasz, jak miałeś takiego Forda Escorta? Gra granatowego kiedyś, kiedyś?
Miałem. Miałem, miałem kalibrę dwulitrową.
No jak, przecież jeździł.
A es
Mondeo, mo, mond, Mondeo.
Przecież u mnie zostawił, na podwórko do mnie się czubek wbił.
te tego Escorta to mój wujek od ciebie
Ja wygibus jestem, wiesz?
Ale czekaj, zaraz ci
kupił.
Tak?
podpiszę. A ty pamiętasz, e, a jak ty żeś u mnie tego zostawił Forda?
No, ale
Ja pierdolę.
Podwórku?
Jakie to, jakie to, stary, to jest naprawdę, ja się, niby się nie chciał ich słuchać.
Kalibrę koło okładkę zostawiłem dwulitrową?
<laughs> Pod Bogiem. I lancję miał, jak biznesmen jeździł. Biurokrata. No ty, Kuba nie musi nam uwierzyć.
Kiedy, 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 Kubuś, Kubuś, kiedyś, no miałem, no rudemu, no.
Powiedz, jak ty miałeś lancię, że komu, Rudemu sprzedałeś. No, Mariuszowi, nie? A wiesz, że się rozstał, nie?
Kiedy, powiem ci, no, kiedy, powiem ci, Kubuś, kiedyś byłem gościem, nie?
Mariusz się rozstał z Gośką.
Teraz padłem tak na psy, ale ja się odbiję, nie?
A wiesz, że to przez alkohol, nie?
Co?
Wiesz, że przez alkohol.
Ja miałem tyle siana, nie? I samochodami tyle miałem, że... U.
Lancia, burżuj.
Tak, tak się kończy wasze, kto wypije więcej, kto jest większym kozakiem, idę kurwa na imprezę, dwa piwka na koniec dnia to, to nic i się kurwa potem, potem się kończycie.
B M, B M.
Ja nie, za, ja nie, ty, ja nie zapomnę, jak ty żeś tą lancią przyjechał. Na tamte czasy ludzie rowerami gibali. Albo z buta chodzili, bo nie było stać ludzi na rower. A ten z lancią do mnie przyjeżdża. No pod Bogiem ci, Kuba, mówię. Ale to jest na faktach.
Nie, kiedy, nie, powiem ci nie.
Mariusz kupił, nie? Jacko, Jacko, Mariusz, Jacko kupił.
No, no Mariusz, ru, rudy, nie?
No, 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 on kupił.
Powiem ci, kiedyś byłem gościem, nie? Ale teraz k***a upadłem na chuj, nie? Ale k***a, że piję, nie?
Tak upadłeś. No właśnie, no.
No, piję, ale mam tematy takie, nie? Mogę mieć...
Ale dobrze, że chociaż wiesz, bo tu kolega na przykład sobie nie zdaje sprawy z tego, nie?
Nie, a ja, ja wszystko pamiętam, nie?
A ja chociaż byłem na leczeniu, a ty nie byłeś. I ja byłem w Obrzycach na leczeniu dwa tygodnie.
A po co mam... A po co mam się leczyć? Ale ja mam takie czasy.
No i co, pomogło?
<clears throat> Pani psycholog mówi, jak sam co nie pomożesz, to ci nikt nie pomoże.
No tak, no.
Ale pomogło czy nie?
Szczerze?
No.
Szczerze?
Tak.
Przed kamerami nie.
No, no właśnie.
Mówię prawdę, chociaż nie kłamię.
No, no właśnie, no. Pomóc tutaj w czymś?
Chcieliśmy ten, y, zobaczyć y, złote pierścioneczki, rozmiar trzynaście czternaście.
Może coś będzie z tego. A próba?
Ale pięć osiem, pięć osiem pięć, nie?
pięćdziesiąt pięć.
pięć osiem pięć było tam
I trzynaście ile? trzynaście, czternaście?
trzynaście czternaście. Taki dla kobietki.
Czternastka, ale takie powyginane brzydkie to nie. A, to też nie jest pięćdziesiąt pięć, takie. Tu jest jakaś czternastka? A z takimi kamieniami dużymi czerwonymi nie.
Tak, jakby tak tu leżało przede mną, to może bym tak widział bardziej.
Ogólnie rozmiary tutaj są podane, widzi pan?
Mhm.
Takim malutkim tym.
To też rozmiar gdzieś? To jest...
No, obróci pan. A, nie ma akurat <laughs> rozmiaru podanego.
Kurczę, mówię, okularów nie widzę.
A zaraz sprawdzę, jaki to jest. No czternastka.
Czternastka. A ten jaki by był?
Jedenastka.
A jedenastka, to mały by był.
Z drugiej strony masz.
Ten wyciągałem?
To był ten, tak.
To był ten, tak? Ten też czternastka, nie? Dobrze widzę?
Tak, tak.
Dobra, do tego weźmy.
Dobra. Ja tylko to zabiorę.
Do tego, tego oddaję, nie?
Tego zabiorę. Kartą, gotówką?
Gotówką, gotówką.
sześćset złotych.
Nie licytujesz?
Znaczy tu nawet ciężko by było, bo my mamy...
No, to już będzie dziesięć złotych. To...
Yy, my mamy... Nie są wszystkie ceny tak tych pierścionków na bieżąco aktualizowane, nie? A ceny złota się zmieniają. Więc tutaj nawet niestety by się nie udało nic. No jakby tam miał pięć sześć gram, no to, to wtedy tak, coś można, nie? Ale on dwa gramy ma, więc...
To dziękujemy ślicznie.
Proszę bardzo.
Dzięki bardzo, na razie.
No, trzymajcie się.
No, do widzenia.
Cześć Kubuniu, przyniosłem ci dzisiaj mikserek, blenderek, pod zastaw, oczywiście. No, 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 k***a, no Kubuś, no nówka sztuka praktycznie, no. No zobacz, weź sobie światełko, zapal sobie w tunelu, zobacz, nie jest kopcone, zobacz.
Ale śmierdzi.
No przestań, Kuba, co ty gadasz?
Nie, nie czujesz? No to nie będziesz czuł, no.
Ja mam zatoki, weź, zobacz.
Odpada od razu.
Czemu odpada?
No bo śmierdzi to, przycisku nie ma, brudny, no co ty?
No Kuba!
No i jak ja to mam wziąć na lombard?
No kuźwa, no to daj mi chociaż dwadzieścia złotych, no nie bądź już taki, no k***a, no dwadzieścia złotych.
No ale... Mm,
Kubuś, wiesz, że cię kocham najbardziej na świecie. Jesteś zajebisty gościu.
zobacz, przycisku nawet nie ma.
No ale zobacz, no ale włącz chociaż do prądu, chociaż żebyś zobaczył.
No nie, bo to śmierdzi, nie będę tego uruchamiał.
Kuba, uruchom to proszę cię.
No nie, bo to śmierdzi, weź to schowaj do reklamówki.
Kubuś, Kubuś, proszę cię, a cho- chociaż włącz do prądu.
Ale to normalnie śmierdzi.
Ale coś... Jak śmierdzi, przecież to nie jest kradzione, <laughs> jak może śmierdzi.
Ja stąd... Weź to schowaj, schowaj to do tego.
Kubuś!
Chowaj to do reklamówki, bo śmierdzi, ja będę musiał zaraz znowu wietrzyć cały lombard.
Kurwa, Kubuś, przecież to jest normalny sprzęt, kurwa.
Tak, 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 widzę.
Dobra, jak nie to, to masz telefon. Jak nie to, to telefon masz. Zastaw mi go za pięć dych na miesiąc. Z kartą ze wszystkim. Wszystko działa. Na kick. Na kicker. No tak, wszystko. No wszystko masz, działątkę. Kubusiu, no kuźwa. Znamy się nie od dziś, mordo moja kochana. <laughs> Wiesz, że cię kocham najbardziej na świecie, ale nie w tym, w cudzysłowiu. <laughs> Daj mi pięć dyszek na miesiąc.
Ile?
Jak możesz. Mordko.
To jest ten Microsoft.
No to jest Microsoft, no. Masz z kartą ze wszystkim.
To z niego to tylko zadzwonić idzie, nie?
No tak, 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 tak. Tak, Kubuś, tak. Tak jak mówisz inaczej. A co tam u wróbla? Tego kurwa Monia?
A nie wiem, skąd ja mam wiedzieć.
<laughs> Dawno go nie widziałem. A przychodzi do Lombardu czy nie?
Coś tam przychodzi, no.
Przychodzi coś tam? <laughs> Co przyniósł znowu? Papugarek czy co? <laughs>
No takie fanty jak ty przynosi.
Jak, jakie fanty jak ty, kurwa?
Takie jakieś nie wiadomo.
Kubuś! <laughs>
Czyli tutaj zostawiamy za pięć dych, tak?
Tak, zostawiamy za pięć dych, no. Kubuś, tak. Tak, Kubuś. Zostawiamy za pięć dyszek. Na miesiączka.
Nie, masakra, kurwa, ci ludzie to są naprawdę, ci ludzie to są...
La la la, olbrzym idzie. La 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 la. La la olbrzym idzie. La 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 la.